Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Dekret Sostegni-bis zostanie wkrótce omówiony w parlamencie w celu przekształcenia go w prawo. Oczekuje się, że zachęty wyniosą ponad 250 milionów euro. PR i komunikacja 6 lipca 2021 r. 25 lipca, o ile nie pojawią się żadne niespodzianki, powinien wejść w życie nowy dekret Sostegni-bis. Zapewni on co najmniej 250 milionów euro zachęt do zakupu samochodów ekologicznych i kolejne 50 milionów euro na pojazdy użytkowe. Niespodziewany zastrzyk energii dla rynku czterokołowców, również dlatego, że prognozy sprzed kilku miesięcy przewidywały koniec zachęt. Wielką nowością obecnego projektu jest możliwość otrzymania wsparcia finansowego nawet dla tych, którzy kupują używane Euro 6. Rozwiązanie bezprecedensowe i z pewnością mile widziane przez użytkowników. Podział zachęt. Zachęty dla samochodów powinny zostać rozdzielone w następujący sposób. 50 milionów dla nowych samochodów w przedziale 0 do 60 G/km, 100 milionów dla tych w przedziale 61 do 135 G/km, 100 milionów dla używanych samochodów Euro 6 w przedziale 0 do 160 G/km. W przypadku pierwszego z wymienionych zakresów zachęta jest zapewniana zarówno w przypadku złomowania, jak i bez złomowania, podczas gdy w przypadku drugiego zakresu zachęta jest uzależniona od złomowania samochodu, który był zarejestrowany przez co najmniej 10 lat. W przypadku braku złomowania nie przewiduje się premii. Kategoria używanych pojazdów Euro 6 jest bezprecedensowa i powinna być zarządzana w następujący sposób. Osoby, które kupują używany pojazd, zarejestrowany po raz pierwszy we Włoszech, z klasą emisji Euro 6, mogą otrzymać rosnącą premię wraz ze spadkiem emisji dwutlenku węgla. Pomysł byłby następujący: 4500 euro za 0 do 60 G/km dwutlenek węgla, 3000 euro za pasmo 61 do 90 G/km, 2500 euro za pasmo 91 do 160 G/km. W każdym przypadku zachęta nie może przekroczyć 40% ceny zakupu. Ramy czasowe wejścia w życie. W oczekiwaniu na ostateczne zatwierdzenie, przy pewnym poparciu Izby Deputowanych, fundusze będą dostępne, o ile nie przewidziano inaczej w tym samym środku, dopiero po opublikowaniu w Dzienniku Ustaw ustawy przekształcającej dekret Sostegni-bis. Konwersja musi nastąpić do 25 lipca przyszłego roku, po tym jak Senat wyrazi zgodę.
pod karą przepadku. Zobaczymy, czy ten wielki manewr, który powinien działać jak koło zamachowe dla gospodarki, a w szczególności dla sektora motoryzacyjnego, może dać Włochom siłę napędową i bodziec do wymiany pokoleniowej floty samochodowej, która często jest stara i zanieczyszczająca środowisko, ale przede wszystkim niebezpieczna. Zwłaszcza finansowanie używanych samochodów Euro 6 wydaje się mądrą decyzją, aby kontynuować kampanię odmładzania samochodów poruszających się po drogach Bel Paese. Opublikowano w ciekawostki wiadomości motoryzacyjne a WordPress komentarz Hello World.